T V G dziewięć. No chociaż Stany Zjednoczone nas dymają na każdym kroku, to my dalej no, dzielnie wspieramy U S A w Afganistanie. No to przy okazji zobaczmy, co tam wspieramy. Hamid Karzai wygrał drugą turę wyborów, chociaż jej nie było. Afgańska komisja zrezygnowała z przeprowadzenia drugiej tury wyborów i uznała, że jej zwycięzcą został Hamid Karzai. Wczoraj wieczorem jedyny przeciwnik obecnego prezydenta wycofał się w ramach protestu przeciwko fałszerstwom wyborczym. Ogłaszamy, że pan Hamid Karzai, który zdobył większość głosów w pierwszej turze wyborów i jest jedynym kandydatem w drugiej turze, wygrał wybory prezydenckie w Afganistanie, powiedział przewodniczący Niezależnej Komisji Wyborczej Azizullah Ludin. Także fajną, zajebistą demokrację wspieramy. Żołnierze giną właśnie, żeby taką fajną afgańską demokrację wspierać, a żeby Amerykanie nas przy tym jeszcze rżnęli w D i no, traktowali jak, jak frajerów. A ty, Karzai, byś się wstydził. Nie dość, że jesteś nieudacznikiem, że nie potrafisz porządku sam w kraju zaprowadzić, to jeszcze fałszujesz wybory i w dodatku sprowadzasz obce siły na własny kraj. Nieładnie, po prostu nieładnie.